Chodzi o sprawę w Białatowie, to mamy rozstrzygnięcie Sądu Okręgowego w Solinie. Oczywiście nie jest dla nas korzystne, bo sąd oddalił apelację. Od tej apelacji przysługuje skarga do Sądu Najwyższego, skarga kasacyjna. <clears throat> Nie mamy jeszcze uzasadnienia, bo jest złożony wniosek o uzasadnienie. Natomiast co dalej, no to tu rzeczywiście musimy rozstrzygnąć. Natomiast nie mamy tej podstawowej kwestii rozstrzygniętej, czy nieruchomość podpada pod dekret, czy nie podpada.
Tak, tą ważną.
Bo <clears throat> tak, bo od tego te wszystkie sprawy późniejsze, czy wpis i tak dalej są zależne, ponieważ jeżeli Naczelny Sąd Administracyjny uzna, że nie podpada pod dekret ta cała nieruchomość, to wtedy oczywiście ten wpis, który jest w księdze wieczystej, będzie taki, jaki jest aktualny. Natomiast jeżeli będzie odwrotnie, czyli że podpada pod ten, to wtedy od, wystąpimy o zmianę tego wpisu i, i zobaczymy też, jeżeli będzie skarga kasacyjna złożona, jak do tego podejdzie też Sąd Najwyższy. Także na dzień dzisiejszy to rozstrzygnięcie nie jest korzystne, ale nie jest sprawa zakończona. Tak to wygląda.
Zastanawiamy się nad sensem, nad sensem kolejnych odwołań i czy to nie, czy to nie, czy to nie dojdzie do tego, że wpędzimy się sami w kłopoty tylko jeszcze z kolejnymi odwołaniami. Bo w tej chwili już są prawomocnymi właścicielami, wyroki są, wpisy są prawomocne. Jak będziemy to przeciągać znowu w czasie, czy nie będą nas skarżyć yy, spadkobiercy później o odszkodowania za ten czas?
Znaczy, postępowanie to postępowanie zakończy no, wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego, bo on tutaj zdecyduje właściwie, czy podpada, czy nie podpada i wtedy, wtedy według mnie będzie, będzie wiadomo. Natomiast to, czy spadkobiercy wystąpią o odszkodowanie, czy nie, to myślę, że to nie jest zależne, czy w tej chwili po prostu wydamy, czy nie wydamy, bo oni przypuszczam, że pewnie i tak będą chcieli jakieś tam roszczenia, bo oni przecież wcześniej tam zapowiadali, że będą występowali o roszczenia, dlatego że, że przez ileś tam lat nie korzystali z tej nieruchomości.
A to nie było w tym sądzie, czy podpada, czy nie podpada.
Przecież wiadomo, że ta nieruchomość od czasów dekretu jest, jest najpierw Skarbu Państwa, później gminy i tak dalej, więc te roszczenia mogą mieć. Także myślę, że to, czy, czy w tej chwili będzie przekazane, czy nie, to i tak w żaden sposób nie, nie powoduje, czy, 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 czy oni wystąpią, czy, czy nie wystąpią. Nie?
Nie, Marku, do tego momentu to byliśmy prawowitymi właścicielami.
Tak.
Nie mieliśmy, nikt nam, nie, my nikomu tego nie zabraliśmy. Mieliśmy, byliśmy właścicielami, byliśmy wpisani w księdze wieczystej. W tym momencie księga wieczysta się zmieniła, zmieniła się księga wieczysta, oni są wpisani w księgę wieczystą.
Ściągali.
I od tego momentu wydaje mi się, że jeżeli by dochodzili od tego momentu, no to prawnie by dochodzili i sensownie. Bo do tego momentu, gdy byliśmy właścicielami, to, to, to nie robię nie bardzo, nie bardzo o co
Nie, znaczy...
Praktycznie, praktycznie i teoretycznie moim zdaniem to mogłoby być tak, że oni przez ten czas, gdy my będziemy grali też na zwłokę, teraz odwołując się i tak dalej, ja wiem, co ma pan na myśli, panie przewodniczący, nie mogą też inwestować za bardzo pieniędzy.
mieli.
I teraz niech się sprawy toczą na przykład następne cztery lata, więc cofną się za cztery lata, że oni nic nie zrobili, mimo to, że byli właścicielami. O to chodzi.
Tak.
Zawsze mówimy, że będzie wyrok sądu, oddajemy.
Tak.
Na dzień dzisiejszy takie wyroki mamy w tej księgi, które są wpisane, czyli oni już są właścicielami. Tam w tym sądzie naczelnym, tak jak już pan radny powiedział, te sprawy mogą trwać bardzo długo. Jeżeli spadkobiercy nie uzyskają dofinansowania, to tam nigdy nic się nie zrobi, a my jako gmina ile jesteśmy w stanie zainwestować w ten teren.
Dokładnie. Dokładnie.
I zastanawiam się, czy po tych ostatnich wyrokach nie zrobić jakiegoś spotkania i rozmowy toczyć na ugodę, czy na porozumienie jakieś, co by...
To jest jeszcze czas.
Tak, w ten sposób byłoby najlepiej.
I no, no bo no, tak się, czy my w nieskończoność będziemy to ciągnęli, no bo wiemy, że sprawy w sądach no, trwają, bardzo długo trwają.
Tak. Dokładnie tak.
I koszty też ponieśliśmy.
Tylko, no, tylko, tylko obawiam się czego jednego, że to, co było w Giewartowie na spotkaniu, spadkobiercy powiedzieli, no nie oddamy nic, nie?
No tym bardziej, że są prawomocne w tej chwili.
I to jest no, no takie nie fair znowu trochę, nie?
No to nie ma.
Ale wiemy, że wiemy, że jedno już wystąpienie o wydanie było.
Niech nie oddają, no właśnie.
Tam to było od, odmownie, bo nie były wyroków sądu. Teraz są wyroki sądu, podejrzewam, że będzie następne o wydanie. I oprócz o wydania to jeszcze jest o dziesięcioletnie bezumowne korzystanie, czyli nie, jak to się nazywa, nie, może nie bezumowne, nieprawne użytkowanie, nie? No tylko ja się pytam, czy my nieprawnie użytkowaliśmy, jak my to mieliśmy z mocy ustawy sformalizowane?
Tak, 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 tak.
Czy gmina to nieprawnie przejęła? No to jeżeli nieprawnie, to Skarb Państwa niech wtedy ponosi to odszkodowanie.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
I teraz te sprawy będą trwały bardzo długo, nawet o rozliczenie. I tak sobie myślę, że ta ugoda by może była najlepszym sposobem na rozwiązanie sprawy. Na dzień dzisiejszy moje zdanie jest takie, będziemy czekać, co, co się po tych wyrokach, czy wystąpił o wydanie, czy nie wystąpił, czy będą czekali na wyrok sądu administracyjnego, nie wiem.
Gmina nie zajmuje się niczym, dzierżawca nie zajmuje się prawie niczym i ten, co ma wyrok pozytywny, że ma to tego też nie będzie nic robił.
To jest patowa sytuacja i się
Dokładnie.
Nikt nie będzie nic robił. Płoty w tej chwili są porozwalane. Rozwala się wszystko. I moim zdaniem za rok, za dwa to będzie dewastacja całkowicie tego pałacu.
Czyli wniosek?
Wniosek jest taki, że dogadać się pozytywnie, niech to zabierze, nie nada łączki, niech porozmawia, nie przyjedzie nie z radnymi, tylko z nami porozmawia.
Sensowne rozliczenie.
Pójdziemy na jakieś ugody, na tego i raz zakończyć spór.